Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji wiedzy o społeczeństwie. Dzisiaj powiemy sobie o problemach współczesnego świata. Czego się dowiemy na tej lekcji? Dowiemy się, czym jest i na czym polega globalizacja, poznamy skutki globalizacji, poznamy podział świata na kraje bogate i biedne, dowiemy się o zmianach klimatu, poznamy zagrożenia i wyzwania dwudziestego pierwszego wieku. Zaczynamy od globalizacji. Współcześnie wiele wydarzeń, do których dochodzi w poszczególnych regionach świata, ma wpływ na sytuację na całym globie. Przykładowo wybuch wojny w rejonie, w którym wydobywa się ropę naftową, skutkuje światowym wzrostem cen paliw. Antyrządowe protesty w jednym z państw mogą zachęcić do podobnych wystąpień obywateli innych krajów. Podobne zjawiska i problemy zaczynają pojawiać się we wszystkich zakątkach globu. Dzieje się tak dlatego, że kontynenty i państwa są połączone skomplikowaną siecią połączeń. Do jej powstania przyczynił się rozwój mediów, głównie telewizji i internetu, dzięki którym możemy na bieżąco obserwować wydarzenia rozgrywające się na całym świecie. Równie istotne jest, e, równie istotne znaczenie miały takie czynniki jak usprawnianie transportu lądowego, lądowego, morskiego i powietrznego oraz rozwój współpracy w ramach organizacji międzynarodowych. Proces polegający na zacieśnianiu relacji społecznych, kulturalnych, politycznych i handlowych między państwami oraz szybkim upowszechnianiu się różnych zjawisk w skali ogólnoświatowej nosi nazwę globalizacji. Zjawisko to polega przede wszystkim na szybkim przepływie technologii, wiedzy i umiejętności, łatwości przemieszczania się, szybkim rozprzestrzenianiu się informacji, idei oraz wzorców kulturowych oraz rozwoju światowego rynku towarów, a przejawy globalizacji możemy obserwować na co dzień. Jednym z takich podstawowych przejawów jest właśnie amerykanizacja kultury. Na całym świecie dużą popularnością cieszą się amerykańskie filmy, muzyka i gry komputerowe. Wielu ludzi przyjmuje styl życia czy systemy wartości w nich przedstawiane. Dowodem na amerykanizację jest także popularność takich świąt jak walentynki czy Halloween. Jednym słowem więc amerykanizacja kultury to proces transferu, transferu kulturowego, e, którego obiektem są wszelkie instytucje, normy, wartości, zwyczaje, zachowania, techniki, symbole czy obrazy, które faktycznie lub rzekomo są kojarzone z U S A. Amerykanizacja, co ważne, jest procesem kulturowym i należy ją wyraźnie oddzielić od, od jakiejkolwiek właściwie zależności politycznej. W gospodarce natomiast globalizacja przejawia się między innymi w zwiększaniu przepływu towarów między państwami na całym świecie, Znaczna część produktów dostępnych w polskich sklepach została wytworzona za granicą, wiele z nich w odległych częściach globu. Przedsiębiorcy często prowadzą interesy w dalekich państwach, w których mogą czerpać większe zyski dzięki tańszej sile roboczej, łatwiejszemu dostępowi do surowców czy niższym podatkom. Przejawem procesów globalizacji w gospodarce jest także rozwój korporacji międzynarodowych, wielkich przedsiębiorstw działających w wielu krajach. Niektóre z nich dysponują budżetem większym niż średnie państwa. Korporacje e, są na tyle silne, aby wpływać na rządy e, w państwach, uzyskują różnego rodzaju korzyści w zamian za tworzenie nowych miejsc pracy w danym kraju. Globalizacja, jak właściwie każde zjawisko, e, w tym wypadku polityczno-społeczno-gospodarczo-kulturalne, ma swoje pozytywne i negatywne strony. I tak w kulturze wśród plusów należy wymienić powszechny dostęp do dzieł sztuki, literatury, odkryć naukowych, większą tolerancję wobec innych kultur, zmniejszanie się ryzyka konfliktów między kulturami. Minusem będzie tu natomiast amerykańskie wzorce, które wypierają lokalne tradycje, zanikanie różnic kulturowych, rozpowszechnianie się konsumpcjonizmu, a więc stylu życia opartego na kupowaniu wielu produktów i usług często zbędnych oraz rozrywce. W polityce do plusów będziemy mieli e, upowszechnianie się demokracji i ideałów społeczeństwa obywatelskiego, rozwój współpracy międzynarodowej, zmniejszanie się ryzyka wybuchu międzynarodowych konfliktów, natomiast wśród minusów narzucanie określonych rozwiązań poszczególnym krajom, duży nacisk państw silniejszych na słabiej rozwinięte oraz rozwój międzynarodowego terroryzmu. W komunikacji wśród plusów powszechny dostęp do internetu i telefonii komórkowej, szybki przepływ informacji oraz łatwość podróżowania. Wśród minusów szybkie rozprzestrzenianie się kryzysów gospodarczych, czego zresztą jesteśmy świadkami, międzynarodowa zorganizowana przestępczość, upowszechnianie się niebezpiecznych ideologii i fałszywych informacji. W ekologii wśród plusów międzynarodowe działania na rzecz ochrony środowiska, światowa współpraca naukowców badających zagrożenia ekologiczne oraz wspólne dążenie państw do wprowadzenia przyjaznych planecie rozwiązań w przemyśle. Wśród minusów wycinanie lasów, ciągłe zwiększanie terenów upraw i rozbudowywanie fabryk, zanieczyszczenie środowiska przez masowy transport i masową hodowlę zwierząt oraz przemysł, globalne efekty kryzysu klimatycznego. W gospodarce wśród, wśród plusów znoszenie barier w handlu międzynarodowym, co sprzyja wzrostowi gospodarczemu, napływ kapitału do krajów, krajów słabiej rozwiniętych, który przyspiesza ich rozwój, duży wybór produktów i obniżanie ich cen jako efekt konkurencji na światowym rynku. Wśród minusów pogłębianie się różnic ekonomicznych między krajami najbiedniejszymi a zamożnymi, upadek mniejszych firm i wzrost bezrobocia, uzależnienie państw od dostaw towarów z zagranicy i od sytuacji na światowym rynku. Tego też teraz Jesteśmy świadkami chociażby jeżeli chodzi e, o gaz. Kraje bogate i e, kraje biedne. E, mimo globalizacji pomiędzy różnymi częściami świata i poszczególnymi państwami wciąż występują bardzo duże różnice. Dotyczą one przede wszystkim tempa rozwoju gospodarczego i warunków życia ludności, w tym wysokości dochodów, dostępności podstawowych produktów i usług oraz poziomu edukacji i opieki zdrowotnej. W drugiej połowie dwudziestego wieku różnice te zaczęto opisywać za pomocą wyrażeń bogata północ oraz biedne południe. Taka terminologia wynika z faktu, że większość najzamożniejszych państw leży w północnej części globu, w Europie i Ameryce Północnej. Natomiast kraje najuboższe znajdują się przede wszystkim na półkuli południowej. Obecnie częściej używamy wyrażeń kraje rozwijające się i kraje rozwinięte. W dwudziestym pierwszym wieku niektóre kraje południa pod względem rozwoju gospodarczego zbliżyły się do państw północy. Przyczyniła się do tego właśnie globalizacja. Rozwój turystyki oraz powstanie w mniej rozwiniętych regionach świata zakładów produkcyjnych zachodnich przedsiębiorstw doprowadziły do zwiększenia się liczby miejsc pracy oraz dochodów w uboższych państwach. Przykładem kraju, który rozwija się bardzo szybko, są Chiny. Obecnie należą one do państw o największym budżecie oraz o dużym znaczeniu na arenie międzynarodowej. Dynamicznie rozwija się również kraje, dynamicznie rozwijają się również kraje południa, które dysponują znacznymi złożami surowców naturalnych, zwłaszcza ropy naftowej i gazu ziemnego, jak na przykład Nigeria, Indonezja, Brazylia, aczkolwiek poziom życia większości obywateli tych państw wciąż, wciąż jest niższy niż w krajach północy. W najtrudniejszej sytuacji znajdują się mieszkańcy wielu państw afrykańskich i niektórych krajów położonych w Azji Południowej. Są one zaliczane do najbiedniejszych na świecie. W ubóstwie żyje tam znaczna część ludności. W wielu z tych państw trwają konflikty zbrojne, co utrudnia rozwój gospodarczy. W Afryce poważny problem stanowią także susze, których następstwem są klęski głodu. Można też wspomnieć, że najbardziej wpływowe państwa rozwinięte to jest Kanada, Stany Zjednoczone, Japonia, Francja, Niemcy, Wielka Brytania i Włochy. Tworzą tak zwaną grupę G siedem. Co roku odbywają się spotkania, na których przywódcy tych krajów ustalają sposoby rozwiązywania różnych problemów światowych, na przykład toczących się konfliktów. Na konferencje te są zapraszani także przedstawiciele najważniejszych państw rozwijających się, między innymi Brazylii, Indii i Chin. Państwa Północy oraz organizacje międzynarodowe, tutaj na przykład Organizacja Narodów Zjednoczonych, Unia Europejska, podejmują różne działania mające na celu poprawę sytuacji w krajach najuboższych. Jedną z takich inicjatyw jest pomoc rozwojowa. Polega ona na finansowaniu i realizacji przedsięwzięć, które mają podnieść poziom życia mieszkańców południa.
Środki przyznawane w ramach pomocy rozwojowej mogą zostać przeznaczone na przykład na dofinansowanie rozwoju małych przedsiębiorstw, budowę szkół, dróg i wodociągów, prowadzenie kursów zawodowych czy stypendia dla młodych ludzi. Nie tylko kraje północy udzielają tego typu wsparcia. Coraz więcej pieniędzy na ten cel przeznaczają najlepiej rozwinięte kraje południa, Brazylia, Indie, a przede wszystkim Chiny, które realizują w wielu krajach afrykańskich duże inwestycje, między innymi budują koleje i fabryki oraz modernizują porty. Dzieje się tak dlatego, że pomoc rozwojowa przynosi korzyści nie tylko tym państwom, które ją otrzymują, lecz także tym, które jej udzielają. Umacnia ona, umacniają one własne wpływy we wspieranych regionach oraz znacznie zwiększają swoje znaczenie na arenie międzynarodowej. Do krajów południa jest również kierowana pomoc humanitarna oprócz rządów bogatych państw oraz organizacji międzynarodowych. Zapewniają ją także pozarządowe organizacje humanitarne, instytucje charytatywne oraz placówki zakładane przez chrześcijańskich misjonarzy. Działalność humanitarna obejmuje między innymi dostarczanie podstawowych usług medycznych i środków niezbędnych do życia, to jest żywności i ubrań, oraz prowadzenie szkół. Przykładem polskich organizacji niosących pomoc tego typu są Polska Akcja Humanitarna, Polski Czerwony Krzyż oraz Caritas Polska. Obywatele państw najuboższych lub ogarniętych konfliktami zbrojnymi masowo migrują do krajów północy w poszukiwaniu bezpieczeństwa i lepszych warunków codziennego bytowania. Skala tego zjawiska budzi niepokój części mieszkańców Starego Kontynentu. Rosną obawy, że dla wielu przybyszów zabraknie pracy, co może spowodować konflikty społeczne. Pojawiają się również przewidywania, że napływ ludności z południa może skutkować wzrostem bezrobocia wśród Europejczyków. Unia Europejska z jednej strony stara się pomagać uchodźcom, z drugiej jednak strony dąży do powstrzymania migracji ekonomicznej. Aby ograniczyć niekontrolowany napływ migrantów, organizuje dla nich obozy na terenach przygranicznych, a także na Bliskim Wschodzie i w Afryce Północnej. Działania te nie rozwiązują jednak problemu. Będzie on występował dopóki w krajach, w regionach świata graniczących z Europą nie zapanuje pokój, a poziom życia w najuboższych krajach znacznie się podniesie. I przechodzimy do zmian klimatu. Na przestrzeni wieków klimat zmieniał się wielokrotnie, co było spowodowane głównie czynnikami naturalnymi. Natomiast zjawiska klimatyczne występujące współcześnie w dużej mierze są następstwem szkodliwej działalności człowieka, głównie masowego zastosowania w przemyśle i transporcie ropy naftowej oraz węgla kamiennego. W trakcie spalania tych paliw do atmosfery dostają się duże ilości dwutlenku węgla, gazu powodującego wzrost temperatury na Ziemi. Sytuację pogarsza wycinanie, wycinanie lasów tropikalnych w Ameryce Południowej, Afryce oraz Azji, które znacząco zmniejsza obszar terenów zielonych pochłaniających C O dwa. Nadmiar tego gazu powoduje zjawisko ocieplania klimatu polegające na szybkim wzroście temperatury na całym globie.
Jednym ze skutków tego niebezpiecznego procesu jest masowe wymieranie różnych gatunków roślin i zwierząt oraz topnienie lodowców, a w następstwie podnoszenia, podnoszenie się poziomu mórz, które w przyszłości może doprowadzić do zalania wielu wysp i nisko położonych wybrzeży. Wzrost temperatury na Ziemi powoduje również, że na całym świecie coraz częściej występują niebezpieczne i gwałtowne zjawiska pogodowe, tornada, upały, ulewy i susze. W wielu regionach można zaobserwować wysychanie rzek i jezior oraz przemianę terenów zielonych w pustynię, co często zmusza zamieszkujących je ludzi do migracji. Działania mające zapobiec ocieplaniu klimatu podjęła Organizacja Narodów Zjednoczonych pod koniec dwudziestego wieku, jednak nie przyniosły one efektów. Obecnie wiele inicjatyw na rzecz planety prowadzi Unia Europejska. Państwa członkowskie inwestują między innymi w rozwój elektrowni wiatrowych, wodnych i słonecznych, które nie zanieczyszczają powietrza tak jak elektrownie węglowe. Każdy może zadbać o naszą planetę i zatroszczyć się o środowisko, a więc mieć wpływ na powstrzymanie katastrofy klimatycznej. Do codziennych zwyczajów warto dodać oszczędzanie wody, stosowanie opakowań i toreb wielokrotnego użytku, rezygnację z plastiku, dłuższe używanie sprzętów i ubrań zamiast częstszego kupowania nowych produktów, oszczędzanie energii, wymianę żarówek na energooszczędne, wyłączanie nieużywanych urządzeń, kupowanie produktów lokalnych, krajowych, które nie wymagają długiego transportu, korzystanie w ramach w miarę możliwości z autobusów, tramwajów lub rowerów zamiast samochodów. Ostatnim zagadnieniem są zagrożenia i wyzwania dwudziestego pierwszego wieku. Obecnie świat stoi w obliczu wielu problemów związanych z nierównym postępem cywilizacyjnym, rozwojem technologii, a także z zanieczyszczeniem środowiska i zmianami klimatu. Pierwszym z takich problemów, czy też zagrożeń, są choroby cywilizacyjne, które występują głównie w krajach glo- globalnej północy. Jest to mała aktywność fizyczna i niezdrowa dieta, które powodują, że coraz więcej ludzi cierpi na otyłość, choroby krążenia i nowotwory. Problemem są także schorzenia psychiczne, do których przyczyniają się między innymi szybkie tempo życia, nadmiar pracy i e, stres związany z pracą. Brak pożywienia występuje głównie w środkowej Afryce i południowej Azji. Przyczynami niedoboru żywności w tych rejonach są trudne warunki klimatyczne, a więc susze i powodzie, konflikty oraz stosowanie przestarzałych metod uprawy.
Brak dostępu do edukacji i opieki zdrowotnej, problemy z systemem edukacji i służbą zdrowia coraz e, mocniej, a właściwie wciąż odróżniają e, państwa rozwijające się od krajów rozwiniętych. Do szkoły nie uczęszcza około jedna piąta dzieci na świecie, z których większość mieszka w najuboższych krajach Afryki i Azji. Zagrożenia militarne. Do niedawna jeszcze uważaliśmy, że takie najgroźniejsze rejony to Afryka i Bliski Wschód. Do tego należy dodać zagrożenia ze strony ataków terrorystycznych. Okazało się, że wojna w Europie wybuchła z dość niespodziewanej, jakby się mogło wydawać, strony. To jest, została wywołana przez Rosję i jej atak na Ukrainę. Cyberzagrożenia, należą do nich między innymi cyberterroryzm, czyli ataki hakerskie uniemożliwiające funkcjonowanie instytucji państwowych oraz kradzieże danych i blokowanie urządzeń. Nowe technologie stwarzają także duże możliwości kontrolowania ludzi i manipulowania nimi, a ponadto silnie uzależniają. Starzenie się społeczeństw. W krajach rozwiniętych liczba dzieci w rodzinach jest niska, a w społeczeństwie rośnie odsetek ludzi starszych. Konsekwencją tych zjawisk jest spadek liczby ludności, a także konieczność zwiększania przez państwa wydatków na ochronę zdrowia i wypłatę emerytur. Kryzys wodny. Obecnie w związku ze zmianami klimatycznymi niedobory wody pojawiają się nie tylko w Afryce i na Bliskim Wschodzie, lecz także w Ameryce Północnej i Europie, gdzie obserwuje się zjawiska pustynienia niektórych obszarów oraz wysychania rzek i jezior. Epidemie najczęściej pojawiają się w krajach, w których służba zdrowia jest słabo rozwinięta i nie ma programów powszechnych szczepień. Głównie jest to Afryka i Azja, jednak nawet lokalne, lokalna epidemia może przekształcić się w pandemię, jak w przypadku choroby COVID dziewiętnaście, która początkowo została wykryta w Chinach. I właściwie dzięki globalizacji, powszechności transportu, komunikowania się tak szybko się rozpowszechniła, rozprzestrzeniła na Ziemi. Ubóstwo. W ostatnich dziesięcioleciach odsetek ludności świata żyjącej w ubóstwie spada, jednak ciągle jest wiele państw, głównie w Afryce, w których problem ten dotyka ponad połowę mieszkańców. Klęski żywiołowe spowodowane zmianami klimatycznymi. W ich efekcie coraz częściej na całym świecie występują niebezpieczne zjawiska atmosferyczne, huragany, upały, gwałtowne burze, powodzie. Globalnemu ociepleniu towarzyszą okresy długotrwałych susz, które zwiększają niebezpieczeństwo wystąpienia pożarów lasu.
Jeżeli chodzi o świat w liczbach, możemy sobie powiedzieć, że siedemnaście procent Europejczyków cierpi na schorzenia psychiczne, trzy miliony dzieci rocznie umiera z powodu głodu, czterdzieści procent mieszkańców środkowej Afryki oraz Azji Południowej Azji nie umie czytać i pisać, czterysta trzydzieści milionów dzieci i młodzieży żyje, żyło na terenach objętych konfliktami zbrojnymi w dwa tysiące dziewiętnastym roku, sześćdziesiąt procent ludzi na świecie korzysta z internetu, jeden miliard zwierząt zginęło w pożarach lasów i buszu, które spustoszyły Australię w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego. siedemset sześćdziesiąt milionów ludzi na świecie żyje w skrajnym ubóstwie. Cztery osoby na świecie w ciągu minuty umierają na gruźlicę, której epidemie występują głównie w Afryce i Azji. trzydzieści procent ludzi na świecie ma trudności z dostępem do wody pitnej. dwadzieścia dziewięć procent mieszkańców Europy będzie miało więcej niż sześćdziesiąt pięć lat w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Dziękuję za uwagę.